Proszę pana, proszę pana. Wie pan co? Jak panu dziesięć do
Jajca!
Jajca, to pan nawet nie ma ani jednego. A jakby pan miał, to by było minimalnie jak orzechy.
Panie, bez jajka ja ważę dwa kilo.
A ja kilo. Jakby to jeszcze ucięli, to ja bym lewitował.
Jesteś głupi.
A pan pojebany.
Dobra, to jest pytanie.
Ale proszę nie wydrukować, to jest prywatna strefa. E, następne pytanie. E, co pan się dowiedział, że pana stara jest Rumunką?
Pytanie było źle sformułowane. Nie ma takich pytań, co pan się dowiedzie?
Co pan zrobił, jak pan się dowiedział, że pana stara jest Rumunką, a stary mieszka w miejscowości Kurze Baby?
Poszedłem do twojej starej, co mieszka w Mozambiku. I pompuję liście.
Twoja stara pracuje za Biedronką.
Pan tak pracuje. Co?
Pana stara pracuje, pracuje za Biedronkę i sprzedaje odpady po dwa pięćdziesiąt za kilo.
Paweł, proszę pana, przestań pan się denerwować, to jest poważny wywiad.
Nie wiem, dobrze,
Pan może, teraz zamieniamy rolę? Teraz pan Damian zadaje pytanie panu Bogdanowi. Proszę pana.
Pierdol się.
Tak.
Po pierwsze, a po drugie, jak do mnie mówisz, to się nie odzywaj.
Proszę pana, pierwsze pytanie. Bo dzieło milcz, jak na mnie patrzysz, więc proszę pana. <laughs> Ale pan fajnie wygląda w telewizorku. No mów pan! Dobra, proszę pana. Tak. Co pan zrobił, jak pan spojrzał w te lustro i zobaczył swój krzywy ryj?
Zadzwoniłem do ciebie, a ty mnie wcisnąłeś jaja. A po drugie to było tak.
Ej, no weź! Nie. Ej, zastopuj na chwilę, ej.
Powiedz, powiedz to. Żeby Kończymy, dziękujemy. Bo to żenada.
Idźcie stąd.
Tak, coś na to. Ukradli nam wszystkie zmierki.
Nie.
Ja tak się nie bawię.
Albo nie trafiłem. Nie trafiłem, ale to się zdarza. Trzeba tak wziąć i prawą ręką. Prawą się kroi.
A wszystkie już wiesz.
Wszystkie już właśnie I chapiemy.
To ja podziękuję.
Dobrze, Bodzio.
Dobry ludzie.
Smakuje jak papryka.
Bogdan, Bogdanów się nie kameruje, nic się je.
Ej, smakuje jak papryka.
Mój ojciec kiedyś był na weselu i mu taki kamerzysta ciągle wsadzał japę do talerza z tą kamerą, nie? W końcu, w końcu, w końcu wyszedł i go tak pchnął, że na środku sali leżał na plecach.
Ja pewnie dostaję. Ej, dobra, też uśmieszny. Ładny, co się stało? Ej, smakuje jak papryka szczeciński w miodzie.
Sorry, Winem, to ja biorę to.
No czekaj, statyw mi.